Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym poruszymy dwie kwestie. Pierwszą będzie obczajenie sobie takiego projektu, który się nazywa ICP.Ninja, a drugim zagadnieniem będzie pozyskiwanie danych z blockchaina Arweave i wyświetlanie tych danych na blockchainie, czyli na kanistrze, na ICP. I dobra, fajnie, ale przecież to jest konkurencyjny projekt Arweave, więc ja to może wstępnie wyjaśnię. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest Arweave i jak możemy z niego fajnie skorzystać. Otóż Arweave to jest taki blockchain, który umożliwia nam na zapis danych w postaci zdecentralizowanej na blockchainie Arweave. Opłaty są robione za pomocą tokena AR. To jest akurat ArDrive, to jest takie fajne rozwiązanie, które pozwala Wam na zapis danych na blockchainie Arweave. I tak jak Internet Computer ma swoje mega, mega fajne zastosowanie, tak nie ukrywam, Arweave też ma fajne zastosowanie. A tym fajnym zastosowaniem Arweave jest to, że w sposób zdecentralizowany potrafi hostować przez długi okres czasu, oni deklarują 200 lat, ale wiecie, jak to jest, przez długi okres czasu potrafi hostować pliki i teraz uwaga, opłata za host danego pliku na ten długi okres czasu jest jednorazowa. To wychodzi, jak tak liczyłem, około, na ten moment, nie? 3 groszy za megabajt. Więc możemy wykorzystać i funkcjonalność ICP, i funkcjonalność Arweave. Stwórzmy sobie na ICP Ninja nowy projekt. ICP Ninja to jest, słuchajcie, taki projekt, coś jak Motoko Playground, wybierzmy full stack, ale różni się tym, wybierzmy Motoko, Create New Project, różni się tym, że ma możliwość postawienia czegoś na takim żyjącym blockchainie, bo musicie wiedzieć, że Motoko Playground to też jest tak naprawdę środowisko produkcyjne, ale ono ma pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o komunikację. Z tego, co ja kojarzę, to jest ograniczenie z komunikacji z na przykład jakimiś usługami zewnętrznymi, ze specyficznymi API. No i tutaj też jest problem, żeby się połączyć z ArDrive'em. Znaczy przynajmniej ja miałem taki problem, stwierdziłem, że szybciej i łatwiej zrobię to na ICP Ninja, żeby wam to pokazać. I teraz tak, jeżeli już macie to główne okno, to jest jedna naprawdę fajna funkcja, którą warto wam pokazać. Mianowicie, właściwie to jest kilka funkcji takich fajnych, ale te najważniejsze. Opcja tłumaczenia kodu. Klikacie prawym po zaznaczeniu i macie tutaj opcję, że możecie modyfikować, zimprowować, czyli ulepszyć, naprawić, albo możecie poprosić, żeby wam wytłumaczył tą część kodu. Na przykład jeżeli pozyskujecie kod z GitHuba od kogoś i chcecie, żeby po prostu dokładnie wam wytłumaczył, o co chodzi, możecie kliknąć to i po prawej stronie pojawi wam się takie okienko, w którym wytłumaczy Wam to krok po kroku. Mniej więcej jak Claude albo ChatGPT. Także to jest bardzo fajne rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli na przykład nie wiecie do końca, co autor miał na myśli i chcecie po prostu przebadać, co funkcja robi, to tutaj macie takie wytłumaczenie, tak? Że to jest zadeklarowana publiczna funkcja, która może być wywołana spoza aktora, a to jest nazwa tej funkcji i tak po kolei Wam to tłumaczę. Fajne rozwiązanie. Fajnym też rozwiązaniem jest opcja eksportu tego bezpośrednio do GitHuba. Czyli możecie zalogować się jako wasz użytkownik i możecie zautoryzować się, żeby po prostu wysłać to do waszego GitHuba. Właśnie sobie ICP Ninja zamknąłem, ale to nieważne. Dobra, bo na szczęście tu jest ten projekt. Po przywróceniu. On jest w cache'u, nie? Do czasu jak, nawet jeżeli sobie go nie zapiszecie, to on jest w cache'u, do czasu wyczyszczenia cache'u będzie w przeglądarce, więc teraz tak. Tutaj będzie poniżej w opisie link do GitHuba. Wejdźmy sobie najpierw we frontend, index HTML i po prostu zaznaczcie i skopiujcie cały ten element. Kopiuj. Wejdźcie na ICP Ninja frontend, index HTML i po prostu usuńcie ten i wklejcie ten mój z GitHuba. OK. Następnie przejdźmy sobie z frontendu tutaj do Hello World, do backendu i po prostu otwórzcie sobie plik mo, tak? App.mo, wszystko skopiujcie i analogicznie tutaj wklejcie. OK? OK, mamy. Teraz można by było zdeployować projekt, ale ja Wam chcę wytłumaczyć mniej więcej, co ten projekt będzie robił. To jest taka tylko przykładówka, w jaki sposób ściągać coś z blockchaina Arweave. Ja tu zastosowałem, może troszeczkę poleciałem, bo zastosowałem do przechowywania tych adresów i descriptionów krotki. Krotki to są takie struktury danych, które pozwalają na przechowywanie różnego typu danych w nich. One troszeczkę, no może porównanie ich do tablic to troszeczkę jest nadużycie, ale one po prostu pozwalają na przechowywanie różnych typów danych, ok? Czyli no ja w tym przypadku przechowuję tylko takie adresy, ale ja równie dobrze mógłbym tutaj wprowadzić jakąś liczbę na przykład, czy wprowadzić na przykład wartość logiczną i to też by pyknęło, bo krotka przechowuje typy, znaczy różne wartości w sobie, czyli ona może być taką, nazwijmy to tak górnolotnie, kolekcją obiektów różnego typu. Ok? Ona tym się różni od tablicy. Tablica musi mieć dane jednego typu, ok? Znaczy no nie tylko tym, ale jest to taka główna różnica, a krotka może mieć dane różnego typu, tak? Czyli tablica jednego typu, krotka różnego typu. Dobra. Ja w tej krotce zawieram adres URL, który jest tutaj, po prostu żeby go nie wpisywać za każdym razem.
Łączę to z tymi adresami, które są tutaj i to nam daje link do moich zasobów, które mam na Arweave. Tutaj mam po prostu proste opisy, a tutaj to jest bardzo ważne, bo pamiętacie, że rozmawialiśmy o funkcjach update i query. I funkcje query i update różniły się czasem wykonania. To ja Wam pokażę może też na tym przykładzie takie realne zastosowanie funkcji query i update, jak one działają na środowisku, no prawie, znaczy no na produkcyjnym. Bo jeżeli mamy na przykład replikę, to tak tego nie widać, bo ta komunikacja jest szybsza. A jeżeli dodamy kolejny layer, jakim jest komunikacja z innym blockchainem jak Arweave, to już będzie duża różnica w czasie odpowiedzi. Funkcje query, znamy temat, one są tylko do odpytywania i w momencie, kiedy statyczne elementy krotki odpytuję, to one się jak najbardziej sprawdzają. Ok? I tu bez problemu moglibyśmy dać damy query, ale zanim to zrobimy, to zderzymy to, jak wygląda funkcja update, która musi przechodzić przez proces konsensusu, zanim zostanie wyświetlone dane. Ok? Dobra, zadeployujmy sobie to, a w czasie, jak to się będzie deployowało, to ja Wam jeszcze pokażę jedną ciekawą rzecz. Mam tutaj swoje takie zdjęcia, wygenerowane oczywiście przez AI, troszeczkę przerobione w Affinity. I to są postacie z postapokaliptycznej gry. I teraz my będziemy chcieli przejść przez wszystkie te postacie. To taki prosty symulator wyboru postaci, ok? I teraz, jeżeli wrzucicie coś na Arweave jako publiczny zasób, przechodzicie sobie tu, przechodzicie sobie tutaj do waszego walleta, wchodzicie na stronę viewblock.io, to jest taka strona, coś jak Etherscan, ok? Macie tutaj wasze obiekty, ok? I teraz przy przesyłaniu i przesłaniu na Arweave macie tutaj bundle, coś takiego, ok? Weźmy sobie może przykładowy obraz i jego adres. W jaki sposób dobrać się do tego adresu? No bo jeżeli jestem na Arweave, to ja do tego adresu mogę się dobrać w ten sposób, że mogę wyszerować ten plik. No i tutaj mam fajny adres, powinno to działać. Ale jeżeli ja to otworzę, to wyświetli mi się to w takim formacie, który nie zaczyta mi się do frontendu. Muszę to zrobić troszeczkę inaczej. Więc przechodzę na ten bundle, czyli stąd wybieram ten mój bundle, mam ten swój obrazek, załóżmy. Klikam tutaj i to jest ten adres. Zobaczcie, to. Tu można go sobie skopiować. Jeżeli chcecie dostać się do tego zasobu, to tak jak na tym przykładzie zrobiłem, adres będzie analogicznie, dajmy to po prostu w całości. Adres będzie wyglądał w ten sposób. Gdzie to mam? Tu. Ciach. To oczywiście po Po tym. No i damy to w może tak. OK. Tak wygląda adres, który bezpośrednio odwołuje się do tego pliku. OK. No i tak analogicznie zrobiłem tutaj dla wszystkich, tak? Także, dobra, mamy swoją aplikację napisaną i teraz zobaczcie, nasze funkcje, które wywołują te nasze krotki, one są typu update, czyli one muszą zrobić taki numer. Po kliknięciu frontend wygląda w ten sposób, że po prostu przełączamy się pomiędzy obrazami, wywoływane są nasze funkcje backendowe, które po prostu, która jest funkcja backendowa przyjmuje to ID obrazka, a następnie przechodzi po kolei przez elementy krotki i szuka. W instrukcji warunkowej switch przechodzi i szuka oraz zwraca adres poszczególnego elementu krotki. Ok? Zauważacie tą zależność? Trwa to bardzo długo. Relatywnie. To powinno odbywać się prawie natychmiastowo. No ale stosując funkcję update i wykonując takie operacje łączenia się z innym blockchainem, żeby pozyskać dane, wczytać je i wyświetlić, nie dość, że nie musimy przechodzić przez proces konsensusu, to jeszcze tu widać ten delay. Więc, żeby to naprawić, żeby nie trwało to wieki, przejdźmy po prostu do naszego kodu i zróbmy to tak, jak powinno być zrobione, czyli zmieńmy funkcję update na funkcję query. Ok, jedną i drugą. I zupdate'ujmy nasz kod. Pamiętajcie, że nasz kanister musi połączyć się z Arweave, pobrać ten obrazek i wyświetlić go. A więc te operacje rzeczywiście będą trwały dłużej w przypadku operacji typu update. Ale jeżeli tylko wyświetlamy obrazek, który jest na Arweave'ie, a my chcemy to docelowo zrobić, to możemy zastosować po prostu funkcję typu query. Ok, sprawdźmy teraz, jak wygląda komunikacja. No, już znacznie lepiej. No i właśnie to jest taki przykład, dlaczego stosujemy query ponad update'em dla funkcji, które wyświetlają tylko dane, a które ich nie zmieniają i nie warto po prostu przesadzać z poprawnością i używać query tam, gdzie jest to konieczne, no i update'u tam, gdzie jest to konieczne, ponieważ po prostu trwa to za długo. Ok. Tak jeszcze na zakończenie. Arweave to jest bardzo ciekawa opcja ze względu na jednorazowe płatności i to, że możemy storage'ować nasze dane poza ICP.
I tak jak mówię, w modelu ICP storage danych to jest 5 dolarów za gigabajt. Jeżeli mamy małą ilość danych, nie robi nam to większej różnicy. Aczkolwiek, jeżeli mamy troszeczkę większe pliki albo chcemy troszeczkę zdywersyfikować naszą infrastrukturę, no to jest możliwość korzystania z Arweave'a. Ja bym nie odbierał tego w kategoriach, że to jest konkurencyjny projekt dla ICP, tylko Arweave jest pewną funkcjonalnością, którą powinniśmy wziąć pod uwagę. Jeżeli widzimy realne korzyści jednorazowej płatności za plik, który często będziemy na przykład otwierać, albo który chcemy mieć z pewnych względów poza siecią IC, żeby nie wykonywać opłat, to jest to rozwiązanie warte przemyślenia, zwłaszcza że, tak jak już mówiłem, jednorazowa opłata, dwa blockchainy, a jak widzimy, jak działa fundacja Dfinity i co mówi sam Dominic Williams, to ICP nie jest, Internet Computer nie jest nastawiony na krwawą konkurencję, tylko raczej na kooperację. I oni stawiają na granie do jednej bramki i nawet określenie ICP jako Ethereum czy tam Solana Killer nie jest brane pod uwagę. Oni chcą iść w technologię, chcą ją rozwijać i chcą stwarzać korzyść innym blockchainom. Dlatego warto jakby stosować się do tej maksymy i korzystać z różnych rozwiązań w swoich projektach, o ile rzeczywiście te rozwiązania są dla nas korzystne i nie ma co się przejmować, że jakieś rozwiązanie jest lepsze od innego. Po prostu jako twórcy aplikacji powinniśmy być open-minded i wiecie, troszeczkę tak patrzeć poza te nasze ramy i szukać też rozwiązań, które mogą nam pomóc po prostu w pracy, nie? I w deployowaniu lepszych aplikacji, lepszych kanistrów. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!